Hej, cześć moje drogie panny. E, chciałabym przedstawić horoskop na miesiąc styczeń dla Was, na styczeń dwa tysiące dwudziestego roku. E, jestem tarocistką Amelią. No i zobaczmy, oczyśćmy kartę, zobaczmy, jak będzie kształtował się miesiąc styczeń dla panienek. Miesiąc styczeń dwa tysiące dwudziestego roku, jak będzie wyglądał. Horoskop ogólny na miesiąc styczeń dwa tysiące dwudziestego roku dla panienek panna, dla osób urodzonych w znaku panny. Dobrze, i przełóżmy. Panienki moje kochane, już dążymy i działamy. Co będzie wyzwaniem w miesiącu styczniu dla osób spod znaku panny? Wyzwaniem będzie dostrzeżenie jakiejś szansy, którą daje Wam los. Moi drodzy, nie widzicie czegoś, zarówno w kwestiach emocjonalnych, jak i w kwestiach takich bytowych, materialnych, czegoś nie zauważacie. Więc Waszym wyzwaniem w miesiącu styczniu będzie dojrzenie tego, co Wam daje ta niewidzialna ręka. Czwóreczka pucharów. No, musicie przezwyciężyć tą apatię. Powinniście, ponieważ y, niedostrzeganie szans, czy też możliwości w życiu was, w, wbija Was w takie, y, w taki smuteczek, zmęczenie, zrezygnowanie, rozczarowanie, a nawet takie y, no, niezadowolenie z tego wszystkiego. Więc wyzwaniem będzie przede wszystkim, e, owszem, dojrzenie tego, co macie tu i teraz, e, zauważanie tego, e, co jest stabilne i od zawsze wiadome Wam, ale sięgnijcie umysłem, wzrokiem, ręką i weźcie ten puchar. Naprawdę warto. Co Wam pomoże lub też przeszkodzi w zauważeniu tej szansy? No i niestety tutaj uważam, że to przeszkodzi. Przeszkodzą Wam jakieś lęki, jakieś obawy przed tym, że możecie utracić to, co już macie. Będziecie mm, jakieś, nie wiem, czy nieprzespane noce, czy też y, jakieś y, złe sny będą powodować, że będziecie obawiać się przyjąć jakąś propozycję albo współpracy, albo w ogóle propozycję jakiejś nowej pracy, bo będziecie obawiać się, czy nie, zamieć, nie zamienicie siekierki na kijek, na przykład. Będziecie mieć obawy W sytuacjach, kiedy ktoś tutaj próbuje przejść do następnego etapu w relacji takiej emocjonalnej, uczuciowej, będziecie obawiać się, czy na pewno to jest odpowiednia osoba. Także, panienki, będziecie tutaj, no, wasze myśli będą Was y, ciągnąć w dół. Przez to po prostu, mimo tego, że to wy, y, ta szansa istnieje, to Wy nie będziecie zauważać, bo te lęki będą Was hamować, będą Wam przeszkadzać. Dobrze, zobaczmy, zobaczmy, jak będzie, co będziecie mieć w głowach, co w myślach będą mieć panienki. Uuu, w myślach jakieś nowe horyzonty. Trójeczka buław. No super karta, super. Trójeczka buław, yy, te nowe horyzonty będą się przed Wami otwierać, tylko czy Wy to zauważycie? No, będzie pewna szansa. Będziecie próbować wytyczać sobie w swoich myślach jakiś nowy cel życiowy. Być może będziecie planować jakąś podróż i będziecie się zastanawiać, czy na pewno warto, czy nie stracę y, tego, co posiadam, co mam, czy, czy też pieniążków, czy też żona, y, mąż tutaj nie będzie miał nic przeciwko temu. No, panienki, będziecie planować ten wyjazd, być może zagraniczny, jakąś podróż. Y, musicie wykazać się odwagą i pewnością siebie, a to się uda. Oby się nie bać, oby się nie bać. Dobrze, co w działaniu? Jakie działania podejmą osoby urodzone spod znaku panienki? No, moi drodzy, no jakie działania? Ruszycie. Ruszycie z kopyta i faktycznie z impetem uda Wam się ujarzmić te dwa konie pędzące w różnych kierunkach, że tak powiem. W działaniach macie mimo wszystko, mimo tych lęków, podejmicie, podejmiecie działania e, zmierzające do Waszego rozwoju. Także super, szybkie działania, energiczne i faktycznie przemieszczacie się. Co odchodzi do przeszłości? Do przeszłości odchodzi karta złodzieja, czyli do przeszłości może odchodzić y, znajomość na przykład z osobą, która Was wyczerpywała energetycznie, która Was męczyła. Siódemka mieczy. No, była jakaś nieuczciwość, być może, bądź też jakieś kłamstwo, podstępik, może ktoś Was nie poinformował o tych możliwościach, które właśnie dojrzycie w miesiącu styczniu. W grudniu o nich nie wiedzieliście, bo ktoś zwyczajnie zataił to przed Wami. Więc y, to było w tajemnicy i w styczniu troszeczkę Was tutaj yy, ktoś tam olśnił, oświecił, poinformował i Wy już wiecie o tym, ale zastanawiacie się. No ruszacie, oczywiście ruszacie z kopyta, ale to było wcześniej zatajone, coś ktoś nie dopowiedział, yy, nie dostrzegaliście, nie widzieliście tego. Yy, Co wydarzy się w połowie miesiąca? O, w połowie miesiąca będziecie przeciążeni pracą, dość, no tak fizycznie będziecie przeciążeni, więc moi drodzy, yy, powiedziałabym, że no ta dziesiątka buław nie będzie Wam służyć. Jakieś bóle mięśni, bóle barków, bóle ramion.
Z jakąś taką delikatną właśnie yy, stanami lęke, lęk, lękowymi, więc myślę, że to mogą być bóle stresowe, stresowe bóle. Yy, no, będziecie naprawdę tutaj podejmować trudną, trudną decyzję, ale podejmiecie. Co jeszcze tutaj o dziesiątce buław możemy powiedzieć? No, będziecie potrzebować odpoczynku, więc może ten wyjazd zagraniczny, może wycieczka. No, w czasy, urlop. Kto wie? Może być taka sytuacja. Dobrze, zobaczmy, zobaczmy teraz Wasza postawa w tym miesiącu. Hmm. Waszą postawą jest zawieszenie, spojrzenie na coś z innej perspektywy. Więc myślę, że w styczniu będziecie planować wyjazd gdzieś. Wybycie, zdobycie czegoś nowego, zmianę pracy, ale nie podejmiecie tego fizycznie, to będą plany. Tutaj już pod koniec oczywiście w działaniach będziecie mieć, po, poczynicie te działania, by ruszyć, ale będziecie już patrzeć troszeczkę inaczej na tą sytuację. Więc yy, może być, powiedzmy, zryw i zatrzymanie, zryw i zatrzymanie. Będziecie działać tak impulsywnie, panienki, za chwilę będziecie potrzebować lekko wypoczynku, odpoczynku, więc takie na przemian, dużo energii, siły i powera, a potem takie odczucie zmęczenia i, i wycofania. Dobrze, co lub też kto pomoże Wam z otoczenia? Rodzina będzie Was bardzo mocno wspierać. Także, moi drodzy, rodzina może Was wesprzeć emocjonalnie, e, zarówno słowem, jak też i fizycznie, to znaczy tutaj pieniądzem, faktycznie materialnie może Wam pomóc i czy, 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 czy pomóc dołożyć się tutaj do tego nowego projektu, bądź tego wyjazdu, bądź no, rodzina będzie za Wami murem. Także liczcie na rodzinie, na rodzinę, rozmowy tutaj w gronie rodzinnym też bardzo Wam pomogą i oczyszczą sytuację. Wasze nadzieje bądź też obawy. Waszą nadzieją jest otrzymanie urlopu. No wyczekiwanie. To jest karta też urlopu. Oczekiwanie na plony. Więc jeżeli chodzi o odpoczynek, który już tutaj chcecie bardzo, bardzo, to nadzieją jest urlop i tak ten urlop będzie gdzieś tam zapisany w niedługiej przyszłości. Jeżeli ktoś podejmował współpracę bądź też nową pracę, to tutaj będzie oczekiwał plonów, czyli będzie chciał dowiedzieć się, ile on tak naprawdę faktycznie otrzyma wynagrodzenia z tytułu wykonywanej pracy, bo może być coś ponadto i będzie zastanawiał się, czy to na pewno jest korzystne. Czy to na pewno jest korzystne. Siódemka mm, monet. No, będziecie planować coś. Pamiętajcie, że nie możecie przyspieszać na siłę pewnych sytuacji, więc ta karta zawieszenia pojawiła się po to, żeby y, troszeczkę spowolnić, bo faktycznie nie przyspieszajcie, wszystko w swoim czasie. Koniec miesiąca. Z czym wchodzicie w następny miesiąc? W następny miesiąc wchodzicie z jakimiś przemyśleniami. Yy, zmienicie tor swojego działania nieco, sytuacja się ustabilizuje i spojrzycie na, te, na tą swoją nerwówkę, która była w tym miesiącu, spojrzycie tak jakby z dystansu, bo już tam będzie lekkie wyciszenie. Także koniec miesiąca i, i wchodzicie w luty już z taką spokojniejszą energią. Te przyspieszenie już będzie zwolnione. No i będziecie zaczynać działać w nowym kierunku. Z takim, z takim, z taką mądrością życiową, ponieważ doświadczenie, jakie zdoby, zdobędziecie, tutaj będzie Wam, bądź też zdobyliście, tutaj będzie Wam niezmiernie potrzebne. Także moje kochane panienki, macie naprawdę bardzo optymistyczny miesiąc przed sobą. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie horoskopu na miesiąc styczeń dwa tysiące dwudziestego. No i panienki, zapraszam do oglądania następnych horoskopów. Pozdrawiam. Pa, pa, pa.